Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, jako że zima na zewnątrz cały czas nam towarzyszy, temperatury ciągle są niskie i oscylują wokół zera, pomyślałam sobie, że nagram taki film o perfumach słodkich. Niemniej jednak będzie to troszeczkę inny film, ponieważ tutaj w tym filmie pod uwagę wzięłam perfumy słodkie, ale z pewnego rodzaju dystynkcją, klasą, elegancją. Jak zwał, tak zwał. Jest to oczywiście mój osobisty przegląd zapachów i zdaję sobie sprawę z tego, że nie trafi w gust każdego z Was i że Wy pewnie macie w tej kategorii perfum słodkich, ale z klasą swoich faworytów. Dlatego od razu na początku filmu proszę Was o to, żebyście podzielili się swoimi typami w komentarzu. A tymczasem, jeśli interesuje Was tematyka tego filmu i moje osobiste wybory w tej kategorii, zapraszam Was bardzo serdecznie do dalszego oglądania. I tak naprawdę tego przeglądu nie mogłabym nie zacząć od tak naprawdę klasyka w tej kategorii perfum bardzo słodkich, ale też bardzo eleganckich. I są to perfumy od marki Dior i jest to Hypnotic Poison w edycji wody toaletowej. I słuchajcie, dlaczego ja te perfumy uznaję za eleganckie? Bo one bardziej mi się kojarzą z jakimś wieczornym wyjściem na jakąś wystawę w galerii sztuki, do teatru, aniżeli na wyjście do klubu, na posiadówkę, do pubu na przykład z przyjaciółmi. Więc zdecydowanie moim zdaniem przeważa tutaj taka bardziej elegancka destynacja tych perfum. Jeśli natomiast chodzi o sam zapach, mamy tutaj zderzenie właśnie tej bardzo takiej kremowej, bardzo słodkiej, budyniowej wręcz wanilii z drzewem sandałowym, ale mamy też odrobinę elegancji białych kwiatów, między innymi tuberozy jaśminu, ale mamy tutaj także róże. Pewnego rodzaju wieczorowego charakteru i takiej nutki niepokoju dodają Hypnotic Poison tak naprawdę nuty migdałów i smużka kadzidła, co powoduje, że staje się zapachem doskonałym na zimowe wieczory, właśnie na takie eleganckie wyjścia. Drugim zapachem, który jest zresztą bardzo często, powiem Wam, porównywany do Hypnotic Poison Diora, jest zapach od marki Juliette Has a Gun. I powiem Wam tak, te perfumy są na tyle podobne do Hypnotic Poison, ale też na tyle różne od Hypnotic Poison, że spokojnie tak naprawdę możecie sobie przewąchać obie propozycje i stwierdzić, która kompozycja bardziej trafia do Was. Moim zdaniem nie są to perfumy stuprocentowo tak naprawdę do siebie podobne, między innymi dlatego, że kompozycja od marki Juliette Has a Gun nie zawiera kompletnie nuty migdałów. Natomiast odnajdujemy tutaj tą samą słodycz, tą samą puszystość tak naprawdę, tylko tutaj bardziej osiągnięto ten efekt nutą irysa, aniżeli na przykład drzewem sandałowym, które było w Hypnotic Poison. Perfumy też się otwierają zupełnie inaczej niż perfumy marki Dior, bo tutaj w otwarciu mamy takie właśnie puszyste, bardzo takie kremowe, wręcz pudrowe kombo irysa z kroplami soku z malin, więc to otwarcie jest z jednej strony bardzo pudrowe, bardzo kremowe, ale z drugiej strony bardzo słodkie.
Kiedy natomiast zapach dociera do swojego serca i do swojej bazy, robi się rzeczywiście taki bardzo ciepły, bardzo się tak wygładza, robi się taki okrąglutki, taki bardzo przyjemny, taki bardzo puchowy i kremowy. Niemniej jednak moim zdaniem nawet troszeczkę mniej elegancki od Hypnotic Poison. I ja na przykład ze względu na ten brak nuty migdałów i tego delikatnego kadzidła widzę kompozycję od marki Juliette Has a Gun właśnie na przykład na takie okazje dzienne. Kolejnymi niewątpliwie bardzo eleganckimi perfumami, ale też pioruńsko słodkimi perfumami, więc tutaj muszę uprzedzić wszystkich antypatów tak naprawdę słodyczy, że do tego zapachu nawet nie muszą robić podejść, bo po prostu ten zapach im się nie spodoba. Są perfumy tym razem od marki M. Micallef i jest to Mon Parfum Cristal. I słuchajcie, ja mam ten zapach w bardzo niewielkiej pojemności, bo ta pojemność ma zaledwie 12 ml. Niemniej jednak on ma tak doskonałe parametry, tak doskonałą projekcję i jest tak długotrwały, że jestem, słuchajcie, przekonana, że nigdy pełnowymiarowego flakonu nie będę potrzebowała, bo to 12 ml naprawdę starczy mi na bardzo długo. Jeśli chodzi o sam zapach, no to mamy tu dużo słodyczy, mamy tutaj tofi, mamy tutaj taką scukrzoną żywicę bursztynową, ale mamy też dużo wanilii. Przeciwwagą tak naprawdę dla tych bardzo słodkich, wręcz ulewnych, powiedziałabym, składników jest molekuła różowego pieprzu, który nadaje temu zapachowi pewnego rodzaju lekkości i przestrzenności. Mamy tu też w kompozycji bardzo elegancką różę, którą tak naprawdę czujemy od samego początku aż do samego końca brzmienia zapachu na naszej skórze, więc perfumy za sprawą tej róży zyskują też dość sporo elegancji. Kolejnym bardzo słodkim zapachem, który chciałabym Wam przedstawić w moim zestawieniu perfum eleganckich, ale zarazem niezwykle słodkich, są perfumy od marki Burberry i jest to Burberry Her w edycji Intense. I słuchajcie, edycja Intense zdecydowanie jest bardziej słodką edycją, aniżeli podstawowa woda perfumowana, jeśli chodzi o tę edycję i o tę linię marki Burberry. Mamy tutaj nie dosyć, że tą truskawkę, która była w wersji podstawowej, to dodatkowo mamy malinę i troszkę jeżyny. Temu wszystkiemu towarzyszy bardzo silna nuta wanilii, ale też bardzo słodziutkiej żywicy bursztynowej. Mamy oczywiście w bazie, podobnie jak w wersji EDP, mech dębowy, który powoduje, że ta baza jest taka lekko szorstka, lekko zamszowa i taka, powiedziałabym nawet troszeczkę atłasowa. Niemniej jednak cały zapach to po prostu stuprocentowy słodziak, tak naprawdę głównie słodyczą tych bardzo słodziusieńkich owoców. Niemniej jednak, słuchajcie, kompozycja bardzo dziewczęca, bardzo urocza, bardzo wdzięcznie nosząca się, którą ja bardzo polubiłam, zwłaszcza tej zimy, jeśli chodzi o wybieranie się w perfumach do pracy.
Kolejnymi perfumami, które chciałabym Wam przedstawić, są perfumy, których tym razem nie mam we flakonie, mam tylko i wyłącznie ich próbkę. Niemniej jednak stwierdzam, że to są perfumy na tyle znane, na tyle popularne, ale z drugiej też strony lekko eleganckie w tej swojej ogromnej, przede wszystkim dominującej słodyczy, że po prostu nie mogłyby się nie znaleźć w tym filmie. I są to mianowicie perfumy od marki Elie Saab i jest to Girl of Now w swojej podstawowej, pierwotnej formule. I powiem Wam tak, jest to zapach, którego ja z początku nie lubiłam. Powiem szczerze, że ten zapach był dla mnie no ciut za słodki jednak, jeśli chodzi o moje preferencje i mój gust. Ja nie wiem, czy on przeszedł reformulację, ale mam wrażenie, że teraz się lepiej dogaduje z Girl of Now i teraz mi się ten zapach zdecydowanie bardziej podoba. Jeśli chodzi o samą naturę zapachu, to zdecydowanie mamy tutaj migdały, mleko migdałowe, czyli pewnego rodzaju kremowość i puszystość. Mamy również odrobinę wanilii i odrobinę żywicy bursztynowej. Żeby jednak, słuchajcie, nie było za słodko i żeby jednak było z pewnym eleganckim akcentem i kropką na D, do kompozycji tej dodano kwiat pomarańczy oraz odrobinę jaśminu. W związku z tym perfumy są na tyle eleganckie, że nie wstyd ich założyć chociażby do teatru czy na jakąś wystawę do galerii sztuki. Aczkolwiek jest to też świetna propozycja, uważam, na dyskoteki, na imprezy klubowe, bo to też są perfumy z drugiej strony takie bardzo, powiedziałabym, popularne, takie easy going, które raczej każdemu w towarzystwie się spodobają. Kolejnymi perfumami, które posiadam w swojej kolekcji, które są niezwykle słodkie, powiedziałabym wręcz, że pioruńsko słodkie, ale mają w sobie pewnego rodzaju nutkę elegancji i nutę klasy, są perfumy od marki Jean Paul Gaultier i jest to seria La Belle. I nikogo, kto zna ten zapach, nie muszę przekonywać, że jest to po prostu bardzo taka oblepiająca, likierowa, taka wręcz esencjonalna słodycz. I tak naprawdę słodycz przede wszystkim wynikająca w tych dwóch zapachach z likierów owocowych, likierów tak naprawdę gruszkowych, takich wręcz słodkich, sklejających wargi po prostu nalewek owocowych. Oba te zapachy mają również kapkę wanilii w bazie, aczkolwiek powiem Wam, że pewnego rodzaju elegancji nadają niewątpliwie tym zapachom tak naprawdę nuty jaśminu, delikatny pierwiastek skóry, delikatna wetyweria, która jest w bazie obu tych zapachów i dodatkowo, jeśli chodzi o La Belle w edycji Le Parfum, również nuta tonki. Jeśli chodzi o kolejny zapach, który chciałabym dla Was omówić, to tutaj chyba nikogo nie będę musiała przekonywać, że są to przede wszystkim perfumy eleganckie. Jest to Coco Mademoiselle w edycji Eau de Parfum Intense od marki Chanel. I rzeczywiście mamy tutaj pewnego rodzaju zdecydowanie pierwiastki eleganckie. Mamy tutaj przepiękne nuty kwiatowe, między innymi jaśminu oraz róży.
Ale mamy też właśnie tę słodycz. Słodycz wynikającą tak naprawdę z bardzo dużej ilości wanilii, którą czujemy tak naprawdę głównie w bazie tego zapachu, aczkolwiek ona już jest też wyczuwalna w nutach serca. O elegancji tego zapachu stanowi również nuta paczuli, która jest bardzo, bardzo silna właściwie od samego początku trwania zapachu, przynajmniej na mojej skórze. Więc co tu dużo mówić, no po prostu klasyk od marki Chanel. Marka Chanel słynie wręcz z eleganckich perfum. A jeśli chodzi tak naprawdę o wszystkie kompozycje marki Chanel, to mam wrażenie, że Coco Mademoiselle w edycji Eau de Parfum Intense jest zapachem tym najbardziej słodkim w ich portfolio. Kolejnymi perfumami, a właściwie całą linią, która jest niezwykle słodka, ale też z drugiej strony ma pewnego rodzaju kunszt, szykowność i elegancję, są perfumy od marki Guerlain z linii Mon. Ja, słuchajcie, przyniosłam sobie do tego filmu wersję Floral, aczkolwiek gdybym przyniosła wersję EDT, EDP, wersję Intense czy jakąkolwiek inną, to w zasadzie wszystkie te perfumy możemy nazwać słodkimi klasykami, słodką klasą i elegancją. A przyniosłam sobie edycję Floral z tego względu, że zdałam sobie sprawę, że choć mam te perfumy właściwie od ich premiery w kolekcji, to ja właściwie nigdy nie mówiłam o nich na swoim kanale, a szkoda, bo wersja jest przeurocza, wersja jest bardzo kobieca, bardzo taka optymistyczna, bardzo wiosenna. W tym momencie, z tego co słyszałam, wycofywana albo już wycofana przez markę Guerlain, więc łapcie, jeśli Wam się podoba, bo teraz jest właściwie ostatni dzwonek, żeby ją zakupić. Jeśli natomiast chodzi o całą kompozycję, jest to zapach słodki, podobnie jak wersja EDP czy EDT. Są to perfumy głównie tak naprawdę oparte na grze wanilii z nutą irysa. Tutaj dodatkowo w tej wersji floral, mamy dość duże naręcze kwiatów, mamy tutaj m.in. piwonie i jaśmin. Mamy oczywiście lawendę, która towarzyszyła bardzo wielu perfumom właśnie z tej linii, linii Mon Guerlain. Zapach na pewno elegancki, na pewno ujmujący, na pewno delikatnie, dyskretnie szykowny. Doskonały, myślę, do noszenia do pracy w takie okresy wczesnej wiosny albo wczesnej jesieni, ale również zapach doskonały na wieczorne wyjścia w okresie wiosny oraz lata. Kolejne perfumy, notabene również, słuchajcie, z nutami lawendy, które ja z jednej strony rozpatruję jako perfumy bardzo słodkie, a z drugiej strony jako perfumy niezwykle eleganckie, jest Libre Intense od marki Yves Saint Laurent. I rzeczywiście powiem Wam, że mamy tutaj tych składników słodkich dość sporo, bo mamy tutaj słodziutki bursztyn, słodziutką żywicę bursztynową oraz wanilię. Mamy troszeczkę tonki, która dodaje takiego charakteru i delikatnej dymności, ale z drugiej strony mamy tę frakcję właśnie bardzo elegancką. Mamy tutaj m.in. jaśmin, odrobinę tuberozy i dość wyrazisty kwiat pomarańczy. Mamy oczywiście tę rzeczoną lawendę, o której powiedziałam na samym wstępie. Moim zdaniem, słuchajcie, perfumy kameleon, które bardzo, ale to bardzo różnie układają się na skórze, tak naprawdę w zależności od pory roku i od temperatury otoczenia, temperatury aury.
Bo ja na przykład, kiedy noszę je teraz zimą, akcentują się bardziej z tym swoim pierwiastkiem kwiatowym, eleganckim. Niemniej jednak, kiedy testowałam je z kolei, kiedy było ciepło, kiedy było lato, akcentowały się na mojej skórze bardziej z tymi pierwiastkami waniliowo-żywicznymi. Kolejnymi perfumami, które są niezwykle wręcz słodziutkie, takie likierowo-słodziutkie, ale z drugiej też strony mają pewną dyskretną nutkę elegancji, są perfumy od marki Mugler i jest to Angel Nova w swojej podstawowej wersji wody perfumowanej. I tak jak wspomniałam na wstępie, jest to taka bardzo skondensowana likierowa słodycz owoców, bo mamy tutaj bardzo, ale to bardzo silną nutę maliny. Ale mamy też z drugiej strony taką przeciwwagę świeżego, takiego bardzo soczystego i takiego bardzo chrupkiego liczi. Mamy również pewnego rodzaju dozę elegancji, ponieważ w kompozycji tej zawarta jest nuta róży oraz nuta drzewa Akigalawood, która lubi wybrzmiewać z jednej strony tak drzewnie, jak sama nazwa na to wskazuje, ale z drugiej strony też delikatnie pieprznie. Więc to nie jest, słuchajcie, taki do końca przytłaczający likierowy, taki esencjonalny, owocowy słodziak. On ma w sobie pewnego rodzaju klasę właśnie za sprawą róży oraz tych nut drzewno-pieprzowych. Zdecydowanie jeśli chodzi o moją rekomendację perfumy na takie chłodne okresy roku, które, powiem Wam szczerze, nadają się nawet do pracy. I kolejne perfumy, które chciałabym Wam pokazać w tym zestawieniu, to być może będzie zapach, który Was troszkę zaskoczy, a to dlatego, że producent nie przyznaje się w piramidzie nut do tego, że zawarł w tych perfumach akcenty słodkie. One niewątpliwie tutaj są i niewątpliwie je bardzo wyraziście czuję. I są to perfumy mianowicie Musc Noir od marki Narciso Rodriguez. I jest to, słuchajcie, powiem Wam, zdecydowanie typ zapachu eleganckiego, słodkiego, doskonałego na co dzień w okresie takiej mroźnej zimy do pracy, ale też doskonałego na takie wieczorowe, eleganckie okazje. Zapach, który otwiera się przepiękną, taką wręcz wytrawną śliwką, który ma w składzie również taki puszysty, puchowy heliotrop, przepiękne, otulające, pudrowe, puszyste piżmo. Ma też odrobinę migdałów i niewątpliwie właśnie ma tę kapkę wanilii i scukrzonej żywicy bursztynowej, które bardzo ładnie wybrzmiewają, przynajmniej na mojej skórze, w bazie tego zapachu oraz częściowo w nutach serca. Dla mnie niewątpliwie słodziak, choć nie taki oczywisty i nie od samego początku, niemniej jednak w końcowym wygasaniu zapachu na mojej skórze. Zapach zdecydowanie z tych bardzo, ale to bardzo słodkich. Kolejnym zapachem, który chciałabym Wam przedstawić w tym zestawieniu, to był zapach, co do którego zastanawiałam się, czy on tak naprawdę do tego zestawienia powinien trafić, bo to nie są tak do końca perfumy eleganckie. Niemniej jednak ponosiłam je sobie, słuchajcie, 2 dni przed nagraniem tego filmu i stwierdziłam, że On się może tu znaleźć. Nie musi, ale może. Być może się ze mną nie zgodzicie i dla Was to nie jest typ takiej słodyczy z klasą i z pewnego rodzaju sznytem elegancji, ale ja jednak stwierdziłam, że zawrę te perfumy w swoim przeglądzie. I chodzi mianowicie o Hypnose od marki Lancome w podstawowej wersji wody perfumowanej. Jeśli chodzi o sam zapach, jest to zapach na pewno Wam doskonale znany, bo to jest kompozycja, która już jest od bardzo, bardzo wielu lat na rynku. Zapach tak naprawdę takiej pięknej, puszystej, gładkiej, budyniowej wanilii, któremu dodatkowej kremowości tego puszystego wydźwięku dodaje gardenia, który to kwiat rzeczywiście bardzo lubi w kompozycjach wybrzmiewać tak właśnie puszysto, tak kremowo, tak bardzo zaokrąglać tę kompozycję. Niemniej jednak mamy tu też odrobinę wetywerii, mamy tu też odrobinę innych kwiatów, podejrzewam, że troszeczkę jaśminu i być może troszkę kwiatu pomarańczy, co tak naprawdę przeważyło szale, czy ten zapach znajdzie się w tym filmie, czy nie, właśnie na korzyść tego, ażeby w tym filmie był. Możecie się ze mną nie zgodzić, dajcie znać, czy uważacie Hypnose za taką słodycz z klasą. Niemniej jednak dla mnie, myślę, zapach doskonały do noszenia na co dzień do pracy w okresach jesieni oraz zimy. I ostatni zapach, który chciałabym zawrzeć w tym przeglądzie, to zapach, który też na pewno Was zdziwi, bo to jest zapach w piramidzie nut, którego producent rzeczywiście również nie listuje nut słodkich, tak jak w przypadku Musc Noir od marki Narciso Rodriguez, a mianowicie są to perfumy Ebony Wood od marki Zara. I poza tym, że są to perfumy bardzo mocno drzewne, głównie hebanowe, ale też perfumy delikatnie pieprzne i przede wszystkim goździkowe, jeśli chodzi o nutę przypraw, a nie o zapach goździków jako kwiatów, to są to perfumy niewątpliwie na mojej skórze bardzo słodkie. Nie wiem tak naprawdę, co tę słodycz tutaj do końca powoduje. Ktoś zaczął wiercić. Ale wydaje mi się, że może być tu odrobina wanilii z żywicą bursztynową, bo nie jest to taka budyniowa, ciasteczkowa słodycz, a jednak taka bardziej wyważona i taka bardziej klasyczna słodycz. Perfumy zdecydowanie niełatwe i nie dla każdego. Niemniej jednak mam wrażenie, że każda osoba, której te perfumy poleciłam, bardzo je polubiła i jest, że tak powiem, na tak w stosunku do nich. Jeśli jeszcze nie mieliście okazji przetestować, to zachęcam. A zapach, i chyba o tym już nie muszę szerzej mówić, dlaczego uważam za elegancki, przede wszystkim ze względu na te niewątpliwie mocno tutaj akcentujące się nuty drzewne oraz na bardzo, powiedziałabym, taką klasyczną i taką starej szkoły przyprawę, jaką są goździki. I to by było tyle w moim dzisiejszym przeglądzie perfum słodkich, ale z pewnego rodzaju dystynkcją, klasą i elegancją. Mam nadzieję, że Wy również podacie mi swoje typy w komentarzach i powiecie, jakie perfumy Wy uważacie właśnie za takie słodziaki lekko eleganckie. A tymczasem bardzo serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie mojego kolejnego filmu na kanale. Trzymajcie się ciepło, bądźcie zdrowi i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!